Moje dzieci nie. <laughs> I to jest też książka, która razem czytamy. Bardzo fajnie się rymują, jest bardzo taki dobry flow. Jest e, fajne, że z tyłu kobiet, żeby dziewczynki mały, miały też e, przykład. We plead with our parents. Pleading is like begging, only fancier. Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, filmiku, gdzie ja wam pokazuję takie nasze ulubione książki. Mam tutaj stertę, stertę książek, które chciałam z wami przejść i pokazać. Um, może zaczniemy od takich książek, które Emma, która ma prawie trzy latka, bardzo lubi, ale tak naprawdę to my je czytamy od samego początku. Też dodam, że tutaj będą książki anglojęzyczne i polskie. Postaram znaleźć się te wszystkie książki online, jak mi się uda, i podlinkuję poniżej. Niektóre linki będą linki afiliacyjne, tak żebyście wiedzieli, wiedziały. Um, no i let's get into it. Zaczynamy. Z jednych z pierwszych książek, co y, czytaliśmy Emci, to jest Pucio. Ona uwielbia te książki i teraz ma taką fazę na Pucia, że szok. Co mi się podoba w tych książek generalnie, to jest, że po bokach czy na dole są różne rzeczy, po prostu łóżko, szafa, a różne takie poszczególne słowa i są takie, takie jakby prompts, takie upominajki do rodziców, a, które pomagają z czytaniem i żeby ta, to czytanie było bardziej interaktywne. No i jak mówię, my uwielbiamy Pucia, mamy chyba wszystkie te książki i po prostu to u nas się bardzo mocno sprawdza. Matylda też lubi sobie poczytać i to jest też książka, która razem czytamy, <clears throat> ale to jest teraz największy hit dla Emy. Kolejną książkę, taką, która nam się sprawdza, to jest Kicia Kocia. Szczególnie te z okienkami. Po prostu to jest taki ogromny hit i podobno jest też wersja świąteczna, co bardzo, co w tym roku nie udało mi się kupić, ale myślę, że na następny rok e, to będzie jeden taki zakup, który nam też się sprawdzi. No te okienka to super rzecz właśnie dla dzieci takich e, w wieku dwóch lat, nawet roczek. E, Ema lubiała sobie pootwierać te okienka, mogliśmy sobie porozmawiać, co jest w tymi, w tych okienkach. No i historia też jest ciekawa, bo akurat tutaj w tej wersji cały czas szukasz walizkę, bo Nunuś tam cały czas nie wie, gdzie jest jego walizka i to jest takie ciekawe. No i też jest o podróżach, jak wiecie, my dużo podróżujemy, to akurat dla nas jak znalazł, a, ale generalnie my bardzo dużo mamy książek Kici Koci i to u nas się bardzo mocno sprawdza. Mam tutaj kilka przykładów, na przykład tą Kicie Kocia ma braciszka Nunusia, to czytaliśmy Matyldzie, zanim a Ema przyszła na świat, żeby ją przygotować, że będzie niedługo siostrzyczka akurat. No i tutaj jest zima. Lubię tę historię, bo Na przykład jest jedna historia, że Kicia Kocia nie chce się dzielić i przez to te dzieci nie chciały się z nią bawić. To jest taka historia opowiedziana w taki ciekawy sposób, żeby właśnie nauczyć, że no mimo to, że czasami nie chcesz się dzielić, ale to ułatwia zabawę z innymi dziećmi. I e, tutaj może Emma jeszcze jest trochę, no ona łapie, ale to jest taka dobra historia też dla Matyldy i e, na przykład był taki moment, że miała tutaj koleżankę, nie chciała się, a akurat ona chciała być, e, mieć jedną sukienkę tylko, a, a jej koleżanka też chciała mieć tą sukienkę, to e, przypomniałam jej o tej historii Kici Koci i ona powiedziała, a no tak, to, to tym razem ty będziesz mogła mieć, a następnym razem ja. I to tak, no fajnie, że uczę i moim zdaniem to są takie fajne, fajne historyjki dla dzieci. No i tutaj dla anglojęzycznych, dla mniejszych dzieci to mam cztery, pięć przykładów, ale jedno jest jakby z tego samego autora i to jest ten Eric Carle. Wiem, że są polskie wersje tych książek i Brown Bear, Brown Bear to jest ogromny hit. To z Matyldą czytałam chyba przez pół roku, w dzień w dzień. A Emma też bardzo lubi, to jest taka rymowanka. Jak chcecie uczyć wstępnie dzieci angielskiego na przykład, to dla mnie to jest super książka. Właśnie przez ten, um, bo bardzo często się to powtarza, e, na przykład Red bird, red bird, what do you see? I see a yellow duck looking at me. I potem yellow duck, yellow duck, what do you see? I see a blue horse looking at me. To tutaj są, mamy wszystkie kolory, mamy zwierzątka. Um, te obrazki nie są jakieś najpiękniejsze, ale dzieci je bardzo lubią. My też e, jak czytamy, to robimy like animal sounds, że, że piesek mówi how how, czy like woof woof, bark bark po angielsku i tak dalej. No i, i jak mówię, te, te książki są super, bardzo fajnie się rymują, jest bardzo taki dobry flow, jak czytasz je. Um, I do tego jest jeszcze, my kupiliśmy Grouchy Ladybug i jeszcze mamy jedno z Days of the Week, że w poniedziałek jesz makaron, w w środę zupę i tak dalej i to też jest takie powtarzające i tak Matylda się nauczyła dni tygodnia po angielsku i nadal ona mówi: oh, it's Wednesday, it's soup i, a, i ona wie, że, że w środę w tej książce była zupa i też się nauczyła dni tygodnia wtedy. No i tutaj jest e, o takiej, e, znowu ta sama taka metoda, ale akurat tutaj jest o e, takim niemiłym, niemiłej biedronce. No, ale też jest taka rymowanka, fajnie te kartki są wycięte, że, że dzieci bardzo lubią przewracać te strony. I tutaj też jest czas, że o trzeciej, o czwartej to tutaj też są różne elementy, które uczą dzieci, ale w taki bardzo fajny, naturalny sposób. I jak mówię, moje dzieci uwielbiają e, wszystkie serie z tych książek, które mamy. Kolejne książki, która nam się sprawdziła, znowu w wieku takiej Emy to jest Nursery Rhymes z wersji Peppa Pig, ale tutaj są takie bardzo znane, nie wiem, jak się mówi nursery rhyme po polsku, ale okej. Tak jak Hickory Dickory Dock, takie piosenki, takie dziecięce, znowu dużo rymowania, dużo śpiewania. Tutaj też była płyta, a która akurat bardzo rzadko skorzystamy z tej płyty, ale jak Emma jest chora i jest czas na wentylację, to ona się nauczyła, że zawsze czytamy tą książkę, bo to jest akurat w sam raz na ten nebulizator, żeby przeczytać całą książkę i akurat tak to działa. Bardzo często, jak chcecie wiedzieć, gdzie kupuję anglojęzyczne książki, przez najdłuższy czas to zawsze sprawdzałam w T K Maxie, bo mają bardzo dobre ceny. Na przykład ta książka kosztowała dwadzieścia złotych z płytą. Myślę, że naprawdę i taka hardcover, a myślę, że cena na, na naprawdę całkiem okej. Tam sprawdzacie, ale ostatnio, co byłam kilka razy, to nie mają najlepszy wybór. Kiedyś mieli o wiele lepszy, nie wiem, nie wiem dlaczego. A, i z, e, zapomniałam wam e, pokazać ten z tej serii, e, znowu z ten Eric, e, Eric Carle, chyba się mówi jego nazwisko, też jest bardzo głodna ośmiornica. Znowu widziałam tą książkę po polsku, a tutaj też są dni tygodnia, że we wtorek zjadł gruszki dwie, też jest, się liczy, bo w środę trzy śliwki, a potem cztery truskawki i tak dalej. No i też to jest ogromny hit. To przez tą książkę Matyldy pierwsze słowo było moon, bo na pierwszej stronie jest księżyc. No, jest księżyc i e, bardzo często jak czytaliśmy jej tę książkę, to pokazywaliśmy jej moon i przez to jej pierwsze słowo było moon. I powiem wam, książka, która ma pięć lat, naprawdę dobrze się trzyma. Kolejne książki serii, które polecam, to, to mogą być po angielsku, po polsku, jakby nie ma znaczenia, bo e, my mamy cztery takie książki. I dziewczynki, już Matylda jest troszeczkę y, za duża na to, ale teraz Emma jest w takim dobrym wieku, my też bierzemy te książki do samolotu, a czy jak musimy na przykład też jak gdzieś idziemy na obiad, czy cokolwiek i wiemy, że dziewczynkom będą musieli siedzieć e, dłuższy czas, to te książki super nam się sprawdzają, bo po prostu szukasz różne elementy, które tutaj są. No i to nam się mega, mega sprawdza. Jest jedna z księżniczkami i są różne, to są akurat wersji Disneya. Duży hit. My kupiliśmy cztery książki też w T K Maxie, akurat znaleźliśmy, ale wiem, że na pewno to mają wersję czegoś takiego podobnego po, e, po polsku, na pewno też mają. I co też jest fajne, że z tyłu są różne, różne takie dodatki, co jeszcze można szukać. Na przykład na tej stronie można Można szukać różne kształty, nie tylko te elementy, ale też różne kształty. To jak mówię, no ta książka i te serie książek to bardzo nam się sprawdza, szczególnie w samolotach, w samochodzie lub na przykład gdzieś, gdzie będziemy trochę dłużej siedzieć. To jest hit. Kolejna seria książek, tutaj już kończymy takie dla mniejszych dzieci i zaraz wejdziemy do starszych. To jest książka Chicka Chicka Boom Boom. To jest Johna ulubiona książka z dzieciństwa, dlatego to pokazuję. Powiem wam szczerze, to nie jest jakaś moja ulubiona książka. Trochę się rymuje, trochę się nie rymuje. To jest to, trochę mi to przypomina alfabet z pieca spadło. To, to, to jest taka angielska wersja tego, jak z pieca spadło alfabet, bo akurat tutaj alfabet wchodzi na drzewo kokosowe i spada. Matylda i Emma uwielbiają tą książkę, mimo to, że graficznie nie jest to jakoś mega ambitne, bym powiedziała, ale uwielbiają tą książkę. Simple, but it works. No i też tutaj to jest fajne, bo powtarza alfabet kilka razy, no i dzieci mogą też się nauczyć alfabet przy czytaniu. Kolejna seria, tutaj już troszeczkę dla starszych dzieci. Um, kolejna seria to jest ta seria Little People Big Dreams. Uwielbiam, mamy jedną też po polsku um, o Marie Curie Skłodowska i też tutaj mamy, mamy Audrey Hepburn. Głównie zaczęłam kupować te książki, bo mi się te książki bardzo podobają. Graficznie są super, mają fajne takie, e, bardzo dużo było takich ko- znanych kobiet, co myślałam, że będzie inspirujące dla dziewczynek. Obrazki są super. No i takie znane postaci, które my znamy, które właśnie mają coś e, ciekawy życiorys i to właśnie opowiada. Ja te książki lubię, mimo to, że moim zdaniem są trochę drogie, ale jak na przykład macie bibliotekę obok a, i macie okazję wypożyczyć, um, czy ktoś szuka jakiś fajny prezent dla dzieci, to polecam, bo my bardzo często czytamy i też z tyłu jest taki mm, bardziej poważny życiorys i też to czytamy, ale jak mówię, Matylda uwielbia te książki, cały czas wracamy do nich i czuję, że to jest taki fajny sposób, żeby nauczyć się różnych takich postaci ważnych w naszym wieku, like in the last, w ostatnich stu lat, dwieście lat i tak dalej, bo a skupiają się głównie na tych. Też staram się kupu-, kupować a, więcej kobiet, żeby dziewczynki mały, miały też e, przykład, no, silnych, independent, fajnych kobiet. Kolejna książka, która, czy może serię książek, co bardzo mi się podoba, e, to są książki, e, autor książek to jest Robert Munsch. Ja go pamiętam z dzieciństwa, szczególnie tą książkę The Paperback Princess. Super jest ta książka, znowu bardzo mi się podoba. Bardziej przez to, że to jest taka nostalgia, bo ja pamiętam, to chyba była jedna z moich pierwszych książek, które w Kanadzie przeczytałam sama i po angielsku. I bardzo lubię tą historię, bo to jest o księżniczce, A smok jej zabrał księcia, ona go uratowała i zamiast jej podziękować powiedział, dlaczego tak brzydko wyglądasz i nie masz nowej sukni na sobie. I ona powiedziała, dobra, nie chcę, nie chcę już tobą brać ślub. Ciekawa historia, ale też, też ma sporo lat, ale ogólnie Robert Munsch, jak pisze książki dla dzieci, to on bardzo po- często powtarza frazy i e, przez to, że on tyle to powtarza, to zauważyłam, że Matylda, Emma też zaczynają się dołączać e, do, jak ja to czytam, to one dołączają się do tej frazy i powtarzają tą frazę ze mną. Nie wiem, czy to ma sens, co ja mówię. I przez to dzieci uwielbiają te książki i jedna z jego książek, którą może znacie, a to jest ten Love You Forever i to jest książka, której jak oglądacie Przyjaciele, to jest ta książka, kiedy Joey czytał e, też Emie, e, małej, na jej urodziny i wszyscy byli tak wzruszeni i tak dalej i to jest akurat ta książka. Ja uwielbiam tą książkę, moje dzieci nie. <laughs> Kilka razy nim czytałam, one jakoś nie są bardzo zainteresowane, ale ja bardzo lubię czytać tą książkę, ta fabu- jakby ta historia jest bardzo dla mnie wzruszająca. Lubię po prostu i chciałam też wam to polecić. No i też y, fajna seria. Jest kilka fa- fajnych serii, które też chciałam z wami się podzielić, a akurat nie mam, bo wypożyczyliśmy z biblioteki. Um, to jest taki Winnie and Wilbur, to jest o czarownicy i ona ma różnie tam e, przygody. Um, są śmieszne, fajne ilustracje. Bardzo wam po- polecam ten Winnie and Wilbur. Też jest super książka, która się nazywa Tap Here. Na pewno też jest po polsku. Um, I to jest taka książka, która e, jak dotykasz kropkę, to na przykład jak długo dotykasz, to zmienia kolor. Jak trzy razy dotkniesz, to masz trzy żółte kropki. Um, jak przewrócisz stronę, to wszystkie kropki spadają i tak dalej. I po prostu jest cała fabuła do tego. Dziewczynki uwielbiają tą książkę i to jest coś, co u nas się mocno sprawdziło. Aż dwa razy wypożyczyliśmy z biblioteki, bo aż tak im się spodobało. I to też była super zabawa i dla Matyldy, i dla Emy. To myślę, że wiekowo tutaj jest duży taki space, jeśli chodzi o, o wiek. No i inna seria, która nam się bardzo spodobało, to jest ta Fancy Nancy. To akurat jest świąteczne, świąteczna książka, ale wiem, że jest różne są opowieści o niej. Dla mnie po prostu te ilustracje są super. Bardzo, bardzo dużo detali i przez to możemy siedzieć e, z Matyldą. Z Emą też, ale Matylda bardziej lubi tą serię i się popatrzeć, co ona ma w pokoiku, popatrzeć się na różne rzeczy. I co mi się najbardziej podoba, To ona mówi, ona uczy dzieci takie nowe, bardziej skomplikowane słowa, na przykład So we plead with our parents. Pleading is like begging, only fancier. I ona właśnie to słowo plead um, tłumaczy, co to jest w bardziej takim prostym słowem i po prostu i mówi tylko bardziej fancy. Dlatego i kilka razy to mówi w tej książce i w tej serii w ogóle ona często używa takie trudniejsze słowa i to jest super, żeby zbudować słownictwo u dzieci i myślę, że, że ta książka właśnie słynie z tego, że, że tak robi. Kolejna rzecz, jak wiecie, Matylda ma pięć lat i coś, co zaczęliśmy robić, to jest czytać takie już dłuższe książeczki z nią. I zaczęliśmy od, w sumie od tej, a Matylda dostała to od na święta, od, od chyba cioci i zaczęliśmy tutaj czytać, czytaliśmy jeden czy dwa rozdziały codziennie i widziałam, że Matylda już się czuła taka, wiecie, dorosła, że czyta taką grubą książkę. Sama też czasami wieczorami usiadła i się patrzyła, udawała, że czyta i patrzyła się na obrazki i tak dalej, i tak dalej. No i bardzo, bardzo jej się ta książka podobała. To jest seria taki z Disney Princess. Jak mówię, nie kupiłam tej książki, ale u nas to się sprawdzała. Ale generalnie wzięliśmy takie łatwiejsze książki. Ta akurat nie ma w ogóle ilustracji. Um, i, czyta, I czytamy do niej po rozdziale i u nas to się mocno sprawdza. Po rozdziale rozmawiamy o tym, co się wydarzyło, czy pamięta, co stało się poprzednio, czy były jakieś słowa, które nie rozumiały. Generalnie to y, takie książki nam się y, zaczynają sprawdzać, a i myślę, że to jest taki dobry czas, żeby wejść w takie grubsze książki. I jak mówię, czasami Matylda e, przez to, że ona już zaczyna bardzo mocno czytać, e, już umie czytać Matylda, mama a, i inne słowa zaczyna czytać już sama, to takie książki e, są dobre, żeby uczyć się takie dłuższe historyjki i, i też skupienie się i jak mówię, ja uwielbiam czytać jej te książki, bo to jest, wiecie, coś dla mnie bardziej ciekawego niż... No to są okej, ale wiecie, no to są takie fajne, bo już są dłuższe, można się wkręcić w historię. Z tej książki mamy e, imię Matylda, tak a propos. Jak nie znacie autora Roald Dahl, to polecam wam, on pisze cudowne rzeczy. Ja wszystkie jego książki lubię, przeczytałam chyba wszystkie i są super, znakomite, naprawdę, polecam. To są moje hity, czy nasze hity książkowe, jeśli chodzi o nasze dziewczynki. Dajcie znać, czy coś ominęłam, czy u was coś się sprawdza. Na pewno e, dla mnie będzie bardzo, bardzo wartościowe Jak dodacie tytuły, linki czy cokolwiek poniżej, bo myślę, że inne mamy skorzystamy i możemy stworzyć taką bazę książek, jak będziemy chcieli kupić książki e, dla dziecka, to będziemy mieć taką bazę i będę mogła wysyłać ludzi do tego filmika i powiedzieć, pod tym filmem znajdziecie wszystkie książki, które potrzebujecie. To jakbyście mogli dać na przykład e, do roku czasu taka książka, czy rok do trzech lat taka książka, to naprawdę by e, pomogło innym, a i możemy stworzyć taką super bazę razem. Jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja, i nasza baby Emma i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!